Cześć, witaj w piątej części kursu. Dzisiaj uzbroimy naszą rakietę w pociski, które będą niszczyły asteroidy lecące w naszym kierunku. Więc pierwsze co, musimy jakiś pocisk sobie narysować, więc klikam tutaj w ikonę wybierania duszków i w pędzelek. No i jakąś asteroidę narysuję. Może nie asteroidę, przepraszam, tylko pocisk. Z kwadratu może takiego. Zobacz, że jeżeli trzyma się normalnie myszkę pociąga, to rysuje prostokąt. Jeżeli trzymamy klawisz Shift, to będzie rysował kwadrat. Więc ja narysuję sobie tutaj z kwadratu. Teraz jeżeli klikniesz tutaj w przekształć, możesz łapać węzły. Te węzły można przesuwać. Można je też kasować, więc jeżeli skasuję jakiś węzeł, to trzymam trójkąt. Teraz ten trójkąt obrócę, też z klawiszem Shift, aby odwracał się o kąty 90 stopni, 45, 0 i tak dalej. Więc tutaj mamy jakiś trójkąt. Teraz go troszeczkę zmodyfikuję, żeby był jakiś to pocisk. Zmienię mu kolory. Może niech pocisk będzie taki czerwony. Rysuję tą obramówkę. Jeszcze pocisk tak. Teraz użyję opcji kopiuj wklej. Może to będzie taki pocisk z jakimś, powiedzmy, też napędem. Tutaj ten trójkącik mogę wziąć do tyłu, aby on tam wskoczył mi za ten trójkąt. Znowu kopiuj wklej. Umieszczę obok następny trójkąt. Też przesunę go do tyłu. Troszkę za duże są te trójkąciki, więc zmniejszę go. Powiększyć troszeczkę, żeby lepiej to było widać. Ok, jest jakiś napęd. To przesuwam do tyłu. Tu jeszcze taki prosty tryb, kopiuj wklej. Też zmniejszę ten pocisk, żeby tu jakąś końcówkę zrobimy jakimś w innym kolorze. Pokombinować. No niech będzie taki. Ok, jest jakiś pocisk. Oczywiście pocisk możesz narysować sobie według własnych tam własnego pomysłu. Ok, mam jakiś pocisk. Oczywiście on jest olbrzymi, mogę go zmniejszyć. Zmniejszę go dość mocno.
I umieszczę tutaj na środku. OK, jest pocisk narysowany. I teraz oczywiście pociski będą klonami, więc będą, bo rakieta będzie mogła wystrzelić więcej niż jeden pocisk, więc będą to klony. I teraz co muszę tu zrobić? Mogę zaprogramować, że na dwa sposoby wystrzelenia danego pocisku, czyli pierwszy, że kiedy klawisz na przykład spacja jest naciśnięty, to będę tworzył klon tego pocisku, z tym, że to działa wolniej i nie da się strzelać seriami. Jeżeli zrobimy tutaj troszeczkę to inaczej, czyli dla przypomnienia tutaj grę uruchamiamy, kiedy otrzymam komunikat początek gry, więc ja to tak zrobię. Korzystam z tego, kiedy otrzymam początek gry, to tutaj użyję pętli teraz, przepraszam, warunku, jeżeli i pętli zawsze, zawsze, jeżeli i tutaj jeżeli i muszę wybrać klawisz spacja naciśnięty, to utwórz klona z siebie. Dzięki temu, jeżeli tak to zastosujemy, to będzie można strzelać seriami po prostu. W innym przypadku by to wolniej działało. Jeżeli bym trzymał klawisz spacja, musiałem go za każdym razem naciskać, żeby wyleciał następny pocisk. Tutaj mogę strzelać serią. Ok, więc mam już zrobione, że pocisk przy naciśnięciu klawisza spacja będzie tworzył się następny. Mogę nacisnąć tutaj, to natomiast on jest w tym samym miejscu cały czas ten pocisk, tylko się tworzą te klony i ich coraz więcej. I teraz co muszę zrobić następnego? Na pewno pocisk powinien lecieć cały czas w górę. I tutaj zastosuję też, jeżeli gdy zaczynam jako klon, czyli tutaj po naciśnięciu przycisku tworzy się nowy klon, czyli nowy pocisk. Teraz na pewno ten pocisk będzie leciał w górę, więc muszę wziąć pętlę zawsze, aby zawsze się to działo i zmienić Y o to 10, czyli zobacz, teraz naciskam klawisz, spacja i ten pocisk leci. Można tutaj, o, jak trzymam klawisz spacja, leci tak ciągłym, taki ogień ciągły, że tak powiem. Jeżeli chciałbym, żeby to troszeczkę było wolniej, to można tutaj czekaj dodać, czyli po naciśnięciu niech utworzy klon i niech poczeka 1/10 sekundy, żeby wystrzelił następny pocisk. Zobacz, już ten pocisk sobie leci.
Troszkę teraz wolniej. Tylko co się dzieje? No pocisk leci, ale nie z tego miejsca, gdzie jest moja rakieta, tylko leci cały czas ze środka, więc tutaj, gdy zaczynam jako klon, gdy klon jest tworzony, to ten pocisk powinien być w miejscu takim, gdzie jest rakieta, czyli mogę tutaj wziąć idź do, zaczynam jako klon, to idź do i wybieram tutaj sobie rakieta. Teraz zobacz, co się stanie, czyli jak będę naciskam, no to on sobie leci z tego miejsca, gdzie jest moja rakieta. Więc działa już to zdecydowanie lepiej, tylko że jest widoczny cały czas ten pocisk, więc też musimy zadbać, żeby on na początku był ukryty, więc tutaj wezmę, kiedy kliknięto zieloną flagę, no to będę ukrywał ten pocisk, więc to muszę jeszcze wrzucić, czyli kiedy naciskam zieloną flagę, pocisk będzie ukryty. Teraz, więc jak zaczynam jako klon, no to on powinien się pojawiać wtedy, gdy zaczniemy jako klona. Może najpierw niech idzie tam, gdzie rakieta, a później się pojawia jako niech się pojawia, dopiero pokazuję. O, i teraz jak naciskam, to on się tutaj pojawia, tylko zobacz, co się dzieje, że jak strzelam, to tutaj te przyciski, przepraszam, te naboje, tam pociski się przyklejają do ekranu i one jak się naprzyklejają wszystkie, ileś tam będzie chyba 200 tych duszków, no to się skończy limit duszków i przestanie strzelać, bo nie wolno zrobić więcej klonów niż tam jakaś ilość określona w Scratchu, nie pamiętam dokładnie jaka. Więc musimy też zadbać o to, że jeżeli, żeby niszczyć te klony, czyli po prostu jeżeli one dotkną krawędzi ekranu, to powinien klon się zniszczyć. Więc gdzie to dodamy? Dodamy to też tutaj w pętli zawsze. Czyli w pętli zawsze musimy sprawdzić, czy dotykamy krawędzi ekranu. Więc dotykam, dodaję, przepraszam, tutaj jeżeli dotyka krawędzi, to mam tu opcję taką jak usuń tego klona. I wrzucam to w pętlę zawsze. Zobaczymy, czy to zadziała. I teraz po naciśnięciu, po uderzeniu w krawędź ekranu, zobacz, że tam już się nie przyklejają te naboje, tylko one po prostu są niszczone. Już działa to całkiem nieźle. Ok, zobacz tylko, że jak strzelam, to ten pocisk leci nie z przodu, tylko tak jakby z rakiety. Można to szybko poprawić. Kliknę tutaj tego duszka i go trochę wyżej podciągnę ponad ten środek tutaj i zobaczymy, czy teraz będzie lepiej.
Powinno być trochę lepiej. Można jeszcze to tam zmodyfikować, podnieść jeszcze wyżej. Powinno być wtedy lepiej jeszcze niż jest aktualnie. Zobaczymy. O, teraz już leci gdzieś z początku. OK. No i teraz następną rzeczą, jak już mamy pocisk, tylko że te pociski nie robią wrażenia na nasze asteroidy, więc musimy zaprogramować teraz, żeby asteroidy ginęły, rozbijały się, znikały, gdy uderzą w pocisk, więc będziemy programować asteroidę. I tutaj w tej pętli, gdy zaczynam jako klon, w pętli zawsze powinien dodać warunek. Jaki warunek? Taki, że moja asteroida dotyka pocisku, więc w kontroli wrzucam sobie, jeżeli mam asteroidę, czyli jeżeli asteroida dotyka nie wskaźnika myszki, a aha, tutaj nie nazwałem tego duszka, więc kliknę go tu ten duszek 1, nazwę go pocisk. Więc jeszcze raz przy asteroidzie, jeżeli moja asteroida dotyka pocisku, to co ma się stać z tą asteroidą? No powinno się stać wszystko to, co jest tutaj, czyli powinien być jakiś dźwięk, że ta asteroida została zniszczona. Asteroida powinna się znowu przenieść tu na samą górę ekranu, gdzieś w którymś miejscu. Powinna się ukryć, losowo powinna znowu się uruchomić i jakąś mieć prędkość. Czyli to wszystko powinien tutaj sobie wrzucić. Popatrz na razie. Tylko jeszcze tego nie rób. W ten sposób. I teraz powinno to działać mniej więcej. Mam nadzieję. Zobacz, strzelam. Ona znika i się losuje od początku. Więc gdzieś tam działa to tak jak należy. Mogę też dźwięk jakiś tu sobie zmodyfikować. O, tutaj taki, ja dodałem sobie dźwięk, taki crunch się nazywa. I zobacz teraz, co się stanie przy uderzeniu w asteroidę powinien być inny dźwięk. O, jest taki dźwięk uderzenia. Natomiast zobacz, że tutaj ta całość to jest niemalże to, znaczy to jest to samo, więc możemy użyć tutaj procedury, żeby ten bloczek sobie stworzyć nowy, po prostu ten fragment kodu. Więc tutaj klikam moje bloki i nazwę go na przykład nowa asteroida. Tworzy mi się tutaj definiuj nowa asteroida i teraz to wrzucę sobie tutaj do środka.
To mogę odpiąć. Teraz zobacz, że pojawił się bloczek, nowa asteroida i tutaj go użyję dwa razy. Czyli ten fragment, który tutaj jest, jest tym fragmentem stąd. Czyli jeżeli będę chciał tutaj coś zmodyfikować, modyfikuję tutaj tylko i nie muszę w tych dwóch miejscach, tylko po prostu w tym kodzie. I teraz powinno to mi działać tak samo, tylko że mam mniej pisania. OK. Cóż, działa całkiem nieźle. Teraz możemy jeszcze dodać punkty, ile tych asteroid żeśmy zniszczyli. Więc żeby liczyć jakieś punkty, potrzebna mi jest zmienna. Nazwę ją zniszczone asteroidy. OK. Mam taki właśnie tutaj taką nazwę. Mogę też ją sobie przenieść tutaj obok, gdzieś obok, bo to można przenosić w dowolne miejsce, gdzie się chce. I gdzie powinno być tutaj, gdzie powinienem modyfikować tą zmienną. Tutaj, jeżeli moja asteroida dotyka pocisku, no to zagraj ten dźwięk, znowu ją przenieś, no i zmień zniszczone asteroidy o 1. Oczywiście też musimy zadbać od razu o to, że jak będziemy uruchamiać grę, to żeby te zniszczone asteroidy były zerem, więc możemy ustawić gdzieś tutaj po zielonej fladze, po naciśnięciu zielonej flagi, czyli resecie gry, możemy zawsze ustawić sobie zniszczone asteroidy na 0. Zobaczymy, czy to zadziała, czyli teraz będę tutaj strzelał do nich. O, i się nabijają punkty. Ok, więc działa to całkiem nieźle. Do tego, cóż możemy zrobić dalej? Aha, tutaj jest taki błąd, że zobacz, że zawsze na początku jak gra się zaczyna, to te asteroidy lecą tak samo. Pierwszym razem. Zobacz, że lecą z góry na dół wszystkie po kolei. I dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że my jak tutaj sobie rozpoczynamy grę, no to tworzymy klon i ta asteroida, więc przechodzimy tutaj, ta asteroida ustawia sobie prędkość jakąś, pada tutaj i my sobie losujemy dopiero to, gdzie ona ma być w tym miejscu. Więc możemy tutaj od razu, jak się tworzy klon, możemy dodać tutaj, powielić sobie ten fragment.
Na początku, czyli jak gra się zacznie i będą się tworzyły pierwsze klony, pierwsze 10, to każdy wylosuje sobie różne miejsca. I na pewno będą spadały one z góry. O, teraz już jest to znacznie, znacznie lepiej zrobione. Teraz no niech rozbiję moją rakietę i mam game over. Więc teraz to możemy zrobić. Możemy dodać jeszcze dźwięk do tego filmu, do tej gry, żeby było ciekawiej, więc popracujemy troszkę na scenie. Więc teraz dodamy dźwięk, muzykę. Jeżeli pojawi się plansza Game Over, włączy się muzyka i troszeczkę tutaj zmienimy jakimś wizualnie tą planszę. Więc pierwsze co, zagrajmy muzykę jakąś. Dodam tutaj dźwięk. Te dźwięki możesz dodawać tutaj dźwięki, dodać tutaj wybierz dźwięk i pętle to są jakieś gotowe fragmenty, które takie dłuższe, muzyczne, więc wybierz sobie taki, jak Ci się podoba. Ja wybrałem taki, oj taki. To będzie na końcu gry. Ok, wracam do skryptu, więc teraz no, tutaj to zagra, zaraz zobaczymy, czy zagra ten dźwięk, czy też nie. Ok. Tutaj jeszcze jedna taka uwaga, jeżeli chcemy testować grę, no to tak muszę za każdym razem tracić wszystkie życia, więc tutaj przy tej scenie, czy gdziekolwiek przy jakimś duszku, zrobię przy scenie, dodam sobie coś takiego. Kiedy klawisz K, jak koniec jest naciśnięty, to ustawię sobie zmienną rakiety na 0, czyli po prostu tracę wszystkie życia, nacisnę K, więc powinien od razu dostać końcową planszę. OK. I teraz tutaj oprócz tego dźwięku chciałbym, żeby tu troszeczkę zmienić ten wygląd wizualnie, więc są tu takie efekty jak zmień kolor, zmień efekt na przykład wir i te efekty wrzucę w pętlę powtarzaj. Sobie powtórzę to na przykład, o widzisz co się dzieje, mogę zrobić tak, żeby to się powtórzyło 100 razy i taki efekt uzyskam. Może te kolory zmienimy na 5. O, i on sobie tam modyfikują się. Na końcu niech będzie wyczyść efekty graficzne. Działa mniej więcej tak.
O, jeszcze może 150, żeby łącznie z muzyką. No i zobaczymy, czy to zadziała, bo może to nie do końca zadziałać z pewnych przyczyn. Niech widzisz, to muzyka gra, ale tutaj się to nie animuje. Dlaczego? Dlatego, że tu musimy posprawdzać teraz, jak to działa. Czyli pierwsze mamy komunikat koniec gry i wtedy jest zatrzymaj wszystko, więc to mogę odpiąć, wyrzucić na razie. Zobaczymy, czy to będzie działało lepiej. Coś się baguje. Dlaczego? Dlatego, że też tutaj mamy, jeżeli rakiety równają się 0, to nadaj komunikat koniec gry. Tylko że ten komunikat się nadaje cały czas, dlatego że on jest w pętli zawsze, więc program za każdym razem sprawdza to, czy ta rakieta jest równa 0. Jeżeli jest 0, no to nadaje cały czas ten komunikat. Więc tutaj jak raz nada ten komunikat, to możemy też tutaj dodać, aby zatrzymał ten skrypt. Czyli jak raz nada to komunikat, to już to cały ten skrypt się wyłącza. O, i teraz działa. OK. Tylko lecą nam cały czas asteroidy. Więc tutaj asteroidy też musiałbym tutaj gdzieś sobie dodać bloczek. Ten zatrzymaj inne skrypty duszka i tutaj muszę wziąć, że kiedy otrzymam komunikat koniec gry, to niech wszystkie te skrypty, czyli inne skrypty duszka się zatrzymają i to powinno nam też tu pomóc dość mocno. O, teraz wyszło perfekcyjnie. Możemy też dodać przy scenie, aby jeżeli gramy, to żeby nam jakaś muzyka leciała, więc tutaj mam, kiedy otrzymam początek gry, więc ten fragment zmodyfikujemy. Dam tutaj pętlę zawsze i dodam jakiś dźwięk, czyli tu jest taka opcja graj dźwięk, aż się skończy. Więc to wybiorę, dodam sobie dźwięki, dodam jakąś inną muzyczkę, pętlę, tu gdzieś jest taka na dole jak video game. O, to i dodam video game 2 i zobaczymy. O, i teraz mam już grę z dźwiękiem.
Dobra. I tu jest ten sam problem, że jeżeli mamy koniec gry, no to też powinniśmy zatrzymać sobie wszystkie, bo ta muzyka się nakłada jedna na drugą, więc powinniśmy wybrać opcję tą samą, żeby zatrzymało się wszystkie inne skrypty, czyli ten, ten i ten skrypty tego duszka. Teraz zobaczymy, czy to zadziała dobrze. Z jakichś względów dalej mi zagrało tą muzykę. Może przeniosę to tak, bo to po kolei sobie leci, więc wrzucę tutaj na początek to. Czyli najpierw zatrzymam inne skrypty duszka, później dopiero wywołam całą resztę efektów. O, teraz działa wszystko perfekcyjnie. No i to koniec części piątej. Zachęcam Cię do tego, żeby próbować rozwijać tutaj swoje pomysły. Może dodaj jakiegoś duszka, który będzie, nie wiem, upgrade'ował Twoje naboje, będą inne, będą się zmieniały na inne naboje. I możesz dorobić kostium jakiś inny, na przykład w ten sposób i sobie to skopiować i wtedy będzie strzelał twój statek potrójnym jakimś pociskiem po tym, jak złapie jakiś power, jakiś tam power up taki, tak, jakiś tam bonus, jakiś coś złapie, jakiś przedmiot, wtedy będzie miał lepszą moc strzelania. Popróbuj rozwinąć swoją grę. Z chęcią zobaczę w komentarzach to, co Wam się udało zrobić, czy w linkach w Classroomie. Pozdrawiam.